Nie, nie myśl, że nikt o ciebie się nie troszczy. Nie, nie myśl, że nikt o ciebie nie dba. Nie, nie myśl, że ty jesteś najgorszy. Nie, wystarczy o, odrobina nadziei, pozytywne myślenie, wszystko odmieni. Starczy o, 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 odrobina nadziei, pozytywne myślenie, wszystko odmieni.
Tylko ja. Czy chcecie być w centrum samym? Nie lepiej by było? Tak jeździć przez, przez Plac Grunwaldzki, Plac Sprzymierzonych i obracać z powrotem Wojska Polskiego, niż jeździć na Pomorzu.
No halo. Ja jestem teraz na dworcu, no niepotrzebnie.
I cały czas przez centrum.
No,
A później jak chcecie przez
Co? Zaraz jedziemy z powrotem do centrum.
Tak, słucham.
Ptaki jak ludzie, jednak bliżej są nieba.
Proszę?
Siedzę na tyłku z rękami w kieszeniach, a w duszy tego trzeba.
Aha. No spokojnie.
Będziemy przyjeżdżać przez Rodła?
No, a jeszcze będziesz na zajezdni, czy później będziesz przejeżdżał?
Teraz? No. No. No, to dobrze.
E, czy
A co? Zatrzymamy się tam.
Tu też możesz się zatrzymać. Tu też, o tutaj, o.
Gdzie?
Aha, dobra. Dobra, bo my będziemy za dziesięć minut, za dziesięć dwanaście minut będziemy na Grunwaldzkim tramwajem.
O, o, dzień dobry! Do, do puszki trzeba wrzucić, halo!
Za dziesięć dwanaście minut będziemy na Grunwaldzkim tramwajem.
No.
Za dziesięć dwanaście minut mówię.
Niezbyt cnotliwie, niezbyt skromnie.
No to jeszcze zrobisz fotę, wrzucisz do puszki.
Podobno ptaki jak ludzie, jednak bliżej są nieba.
Dobra, no hej, no cześć.
Siedzę na tyłku.
To bardzo niemili, że nie wrzucili pieniążków. Bardzo niemili, bardzo. Tak, bardzo niemili.
Na linię dziewięć, żeby uważali na zwrotnicę Gałczyńskiego, bo prawdopodobnie my będziemy się tylko kręcić po, po centrum, nie? Nie będziemy jeździć tam na Stocznie Pomorzany. Także my możemy zawracać albo przez Dworcową, albo przez Plac Gałczyńskiego z powrotem do centrum. Żeby linia dziewięć wiedziała, że tam, żeby uważać na zwrotnicę na Gałczyńskiego, nie? Na skręt w prawo. Nie, linia jeden nie, my będziemy jechać przez Jagiellońskie. Tylko dla linii dziewięć, nie? Żeby oni tam uważali zawsze, nie? Bo albo będziemy skręcać przez Dworcową, albo przez Gałczyńskiego, nie? No. Dobra, na razie.
Nie mów, że nikt cię nie kocha. Nie. Nie mów, że nikt cię nie potrzebuje. Nie mów, że nikt o tobie nie myśli. Nie. I nie mów, że
Dzień dobry. Dzień dobry, a pani nam coś dorzuci. Ja widzę, że pani jest chętna nam coś rzucić. Ja widzę. Weź dla pani serduszko, żeby jej nalepić. Ja, ale do mojej puszki, nie do niego puszki. Do mojej. Dzień dobry pani. Jak panią widzę, to normalnie od razu gorąco. No, ja widziałem. No dajcie pani serduszko! No. A nie, ja widzę, że pani to ma gest i pan ma gest, nie, no to pan też dostanie serduszko. No dobra, no dzięki wielkie. A państwo się nie dorzucą? No, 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 ja wiedziałem. Ja wiedziałem, że tak będzie. No pani dobrze sobie patrzy. Ja wiedziałem, że pani się dorzuci. O. Dziękujemy serdecznie. Miłego dnia. I panu dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. I pani za dyszkę, to pani ma gest. Na bogato. To nie dziękuję za dyszkę.
Pozytywne myślenie wszystko zmieni.
No oczywiście pan w Volkswagenie musiał nam drogę zajechać. Jak my mamy na Rodła się dostać? Panie Volkswagenie! Halo? No, do przodu, jeszcze troszkę. Jeszcze troszkę. Jeszcze troszkę. Tak, ein bisschen. No panie Volkswagenie. Nie no, bardzo mi się to nie podoba takie podejście, nie? Bardzo.
Siedzę na tynku z rękami.
My możemy panu pomóc, przepchnąć pana tak. Bo my mamy z przodu takie haki. Do przepychania. O! Elegancko, dziękujemy bardzo. Dziękujemy. Serdecznie dziękuję w imieniu Młodzieżowej Rady Miasta.
Tu mam o nas, a głowa ma brać. Na myśl o wieczorze nie mogę usiedzieć. I będzie pięknie i miło ogromnie. Niezbyt cnotliwie, niezbyt skromnie. Podobno ptaki w baku jak ludzie, a jednak bliżej są nieba. Siedzę na tynku z rękami w kieszeniach, a duszy nie tego trzeba.
Tak, tak, kto jeszcze nie wrzucił, to proszę przygotować pieniążki. Dzień dobry, dzień dobry państwu. O, pani już by chciała wsiąść, nie? Od razu. A może tak pieniążek? A to z zeszłego roku serduszko. Ja widzę, że to na O, pan, pan tutaj pewnie Marlboro, a się nie dorzuci do mnie do tej puszki. O, o. Dziękuję pani, serduszko dla pani. O, o i dla pani serduszko. To się nazywa mieć serce. Daj pani serduszko, dla pani serduszko. Bardzo proszę. O, o. Pięknie. Ale on dostał tą panią. A ja nie. No dobra. Kto jeszcze się dorzuci? No, pani się odwraca, udaje, że plakat patrzy. O, tak. Pani nam się nie dorzuci? Proszę. Wstydzi się widzę. O! Pani wrzuciła dwie dychy. Nie, to ja muszę pani coś dobrego przynieść do jedzenia. Ja włożę. Przynieś pani ciasteczko. Ile? To ładnie. Przynieś pani ciasteczko. O, bardzo proszę. Za, za banknoty dajemy ciasteczka. Bardzo proszę.
O, tutaj.
Pan zamarznie tam.
Ja zmarznę? Ja gorący chłopak jestem, wie pan. Gorący chłopak. O. Dziękuję bardzo. No dobrze, to do widzenia. Bo tak jak państwo tak sobie poskaczą na przystanku, to trochę cieplej będzie, nie? Tak się tak przytulę z żywej w ogóle. No dobra. To lecę. Do widzenia.
Udały się z tym mikrofonem.
Proszę?
Mówię, świetna ta zabawa z mikrofonem.
Lecimy! Wszyscy są.
Ja myślę, że ty jesteś najgorszy. Nie, wystarczy o, o, odrobina nadziei, pozytywne myślenie. Wszystko odmieni, starczy o, o, odrobina nadziei, pozytywne.